Czołem! Dziś będzie o tym, czy niedawny protest rolników w Warszawie przypomina bardziej swojską samoobronę, czy może ruch żółtych kamizelek we Francji.
Klubotygodnik Mazura.
trzynastego marca rolnicy z AGROunii, ruchu zrzeszającego rolników z całej Polski, zablokowali plac Zawiszy w Warszawie. Na dwie godziny sparaliżowali ruch, yy, rozrzucając jabłka, świńskie ryje, słomę, a także paląc opony. Przez dwie godziny ta część miasta, bardzo ważny węzeł komunikacyjny, był totalnie zablokowany, co spotkało się z różnymi reakcjami ze strony mieszkańców. Michał Kołodziejczak, lider AGROunii, nazywany drugim Andrzejem Lepperem, tak wyjaśniał powód, dla którego rolnicy sięgnęli po tak bardzo drastyczne metody.
Oburzał was widok zabijanych świń, bo mogły kiedyś zachorować na A S F? Czy oburzał was sposób, w jaki te świnie zostały zabijane? Nie. Dlaczego? Bo wy tego nie widzieliście. Bo wy tego nie widzieliście i myśleliście, że tego nie ma. A tak nie jest. Wy nie widzicie, a to jest. Mówicie, że was to boli, że wy na to nie możecie patrzeć. Nie możecie patrzeć na to, jak wyrzucane są owoce, jak wyrzucane było mięso. A czy ty myślisz, że to nie boli rolnika? Że cała jego rodzina nie patrzy na to ze smutkiem w oczach? Czy ty myślisz, że kobiety na wsi nie ronią łez, kiedy to wszystko widzą? To wszystko boli rolników, całe ich rodziny. Do tej pory to odbywało się w zaciszu ich rodzin, gospodarstw, ale my to wyniesiemy. My to wyniesiemy na samą górę, do Warszawy i pokażemy wszystkim, jak to wygląda.
Jak widać, Kołodziejczak to nie tylko utalentowany trybun ludowy, ale również filozof. George Berkeley, osiemnastowieczny filozof, powiedział kiedyś: istnieć to znaczy być postrzeganym. No i Kołodziejczak wchodzi z Berkeleyem w wyraźny spór filozoficzny.
Wy tego nie widzieliście i myśleliście, że tego nie ma. A tak nie jest. Wy nie widzicie, a to jest.
No dobra, żarty na bok. Kołodziejczak oczywiście nie wchodzi w dyskusję o sposób postrzegania świata, ale mówi bardzo ważną rzecz na temat naszego sposobu odbierania rzeczywistości medialnej. Jeśli nie będzie drastycznego przekazu, to różne grupy społeczne nie są w stanie się przebić do świadomości społecznej ze swoimi problemami. I dlatego podaję w swoim filmiku przykłady takich manifestacji pokojowych, rozdawanie jabłek na ósmego marca, inne działania AGROunii, które były po prostu pokojowe i nikt o nich potem nie dyskutował. A dopiero zablokowanie autostrady albo placu, ważnego placu transportowego w środku Warszawy, to są dopiero te działania, które pozwalają zwrócić uwagę opinii publicznej na problemy rolników. Kim jest Michał Kołodziejczak? To trzydziestoletni rolnik z Podsieradza, mający trzynastohektarowe gospodarstwo ziemniaczane. Wyceniane to gospodarstwo jest na około milion złotych, a jego roczne przychody to około sto tysięcy złotych. Kołodziejczak zatem nie jest, nie należy do biednych rolników, natomiast od wielu lat funkcjonuje w przestrzeni publicznej jako organizator protestów, no stąd te skojarzenie z Andrzejem Lepperem. Wszystko zaczęło się od protestu wokół budowy farmy wiatrowej wokół jego gospodarstwa, no a potem przyszły kolejne.
Kołodziejczak powołał również wiosną tego roku do życia Unię Warzywno-Ziemniaczaną, która miała bronić interesy właśnie producentów przede wszystkim warzyw w całej Polsce. Natomiast potem zmienili formułę na AGROunię, która ma już nie być sektorowa, ma dotyczyć wszystkich rolników i dzisiaj jest strukturą, która liczy około dziesięć tysięcy osób w całej Polsce. Polityczne związki Kołodziejczaka nie są jasne. Wiemy, że w kadencji dwa tysiące czternastym do dwa tysiące osiemnastego był on radnym gminy Błaszki, tej, w której mieszka. Startował z pierwszego miejsca z list PiSu, a zatem w tamtym okresie musiał być związany przede wszystkim z tą partią. Natomiast od kilku miesięcy funkcjonuje jako główny krytyk obecnego rządu, zwłaszcza obecny minister rolnictwa Jan Krzysztof Ardanowski jest jego politycznym wrogiem numer jeden. No stąd jest dyskusja, inter-, różne interpretacje, czy Kołodziejczak zatem chce z Agrounią zbudować coś nowego, czy może dołączyć do jakiejś innej niepisowskiej siły politycznej. Jedna z narracji mówi o tym, że czeka on na wyniki do Parlamentu Europejskiego Konfederacji, czyli tego porozumienia liderów i partii na prawo od PiSu. I jeśli oni przekroczą pięć procent, to na jesieni AGROunia połączy się z Konfederacją i zbuduje taki blok ludowo-konserwatywny przeciwko PiSowi. Świadczyć ma chociażby o tym filmik, który pojawił się na Facebooku kilka tygodni temu. Jest to filmik z targów rolniczych w Kielcach, na którym wystąpił Liroy, Korwin i Kołodziejczak.
Witamy na agrotargach w Kielcach. Zapraszamy wszystkich, którzy są zainteresowani rolnictwem, agrorynkiem całym, na największe targi agro do naszej stolicy Świętokrzyskiego.
Tak, i jak widać, nie tylko rolnicy są, są politycy, od których trzeba wymagać, potrząsnąć mocno.
Dokładnie tak. Dokładnie tak.
Jest możliwość, więc
I mamy wreszcie reprezentację rolników właściwą. Pozdrawiamy Was serdecznie.
Jak widać, między panami jest wyraźna chemia. Kołodziejczak chciałby politykami wstrząsnąć, no a Liroy mówi, że wreszcie Konfederacja ma stowarzyszenie rolników, z którymi może współpracować, tworzyć coś razem. O tym potencjalnym sojuszu świadczyć może również to, że działania Agrounii są bardzo ciepło przyjmowane przez media narodowe w internecie i szeroko komentowane. Natomiast obok tego funkcjonuje również inna interpretacja, mówiąca o tym, że AGROunia może zbudować sojusz z bardziej liberalno-lewicowymi ruchami miejskimi. Wydawać się to może na pierwszy rzut oka dość egzotyczny sojusz, ale świadczyć może o nim chociażby to, że Janek Śpiewak, lider tego typu ruchów miejskich w Polsce, na swoim Facebooku bardzo bronił Agrounii za ten protest na placu Zawiszy, wbrew tym warszawiakom, którym zablokowanie na dwie godziny tej części miasta się nie podobało. Ten sojusz na pierwszy rzut oka może wydawać się egzotyczny. Przecież nic nie łączy rolników i ruchów miejskich poza buntem przeciwko obecnemu establishmentowi politycznemu Platformy i PiSu.
Ale jak się przyjrzymy temu trochę z bliska, to zobaczymy, że istnieje również pewna płaszczyzna lifestyle'u, która łączy te dwie grupy. Mam na myśli bardzo popularne wśród wielkomiejskiej hipsterki zakupy na biobazarach, zazwyczaj w sobotę, gdzie bezpośrednio od producentów kupuje się nieprzetworzone soki, owoce, sery, czasem mięso, jeżeli się nie jest wegetarianinem. Takie miejsca są bardzo popularne, często łączą się również z możliwością zjedzenia śniadania na otwartym powietrzu. I to jest rzeczywiście dzisiaj bardzo popularne, popularne miejsce spotkania tych dwóch grup, które pokazuje, że interesy i wrażliwość rolników i wielkomiejskiej elity jest wspólna i jest ona wokół slow food, wokół pewnych alterglobalistycznych wartości. No i można wokół tego próbować budować jakąś jedność polityczną. Jak widać, polityczna przyszłość AGROunii nie jest jasna. Puszczają do niej oko zarówno narodowcy, jak i aktywiści miejscy. Ci pierwsi widzą w niej ruch broniący tradycyjnej, katolickiej, narodowej polskiej wsi przeciwko wielkim koncernom, a ci drudzy widzą tendencje slow food, alterglobalistyczne i wartość, jakim jest po prostu zdrowe, ekologiczne jedzenie. Oczywiście sam Kołodziejczak twierdzi, że on nie zamierza budować ruchu politycznego, chce być tylko stowarzyszeniem, lobbystą na rzecz dobrych rozwiązań dla, dla rolnictwa. No ale nikt, dla nikogo to nie jest chyba zaskoczeniem, jeśli patrzy się na AGROunię jako na ruch o dużym potencjale politycznym, dlatego że te dziesięć tysięcy osób zgromadzonych w tym ruchu to jest pierwsza od czasów samoobrony alternatywa na wsi dla PiSu i P S L-u. A zatem, jeśli tylko będzie taka decyzja liderów AGROunii, to łącząc się z innymi podmiotami na jesieni, mogą oni mocno namieszać w wyborach do Sejmu. Oczywiście wraz z rosnącą siłą AGROunii pojawiają się wokół niej kontrowersje, plotki. Jedna z nich, podtrzymywana przede wszystkim przez media sprzyjające PiSowi, mówi o tym, że AGROunia to jest nic innego jak rosyjska agentura na wsi. Tutaj padają zazwyczaj trzy argumenty. Pierwszy jest taki, że AGROunia rzeczywiście domaga się bliższej współpracy gospodarczej z Rosją, ponieważ jest to w interesie polskich rolników. Po drugie, pojawia się argument, że podobny model był w przypadku samoobrony, co na przykład opisał Marcin Kącki w Lepperiadzie. Tam również były, było wsparcie ze strony Rosji. No a skoro AGROunia ma być kolejną samoobroną, no to tutaj również tych wątków można się doszukiwać. No i po trzecie, nikt za bardzo nie wierzy w to, że AGROunia jest finansowana oddolnie przez samych rolników, dlatego że jednym z problemów polskiej wsi jest indywidualizm, niechęć do tworzenia jakichś wspólnych organizacji. A zatem nie wierzy się w to, że rolnicy są w stanie, sami w stanie finansować AGROunię, zwłaszcza że organizowanie kolejnych manifestacji, pomoc prawna w momencie procesów, płacenie mandatów, to są wszystko kwestie kosztowne, no i ktoś za to musi płacić. Oczywiście zwolennicy AGROunii odpowiadają, że to jest bzdura, że to jest tylko i wyłącznie pomówienie, które ma odebrać AGROunii pewien, pewien autorytet.
I że dotychczasowe działania wcale nie były tak kosztowne. Opierały się po prostu na tym, że ktoś poświęcał swój czas. Rolnicy to jest zawód sezonowy, więc w niektórych okresach mogą oni poświęcić po prostu swój czas. Są także grupą nieźle zarabiającą, więc mogą finansować swoje działania. No i tutaj w zależności od naszych sympatii możemy przyznać rację jednej albo drugiej stronie. Ja osobiście uważam, że o finansach AGROunii jest na tyle mało, na tyle mało wiemy, one są na tyle mało transparentne, że cokolwiek rozstrzygać tutaj w tym momencie jest po prostu nie sposób. Pospekulowaliśmy na temat polityki, na temat finansowania, a teraz zadajmy sobie podstawowe pytanie. Skąd AGROunia się w ogóle wzięła? Tutaj warto sięgnąć po raport Polska Wieś dwa tysiące osiemnaście, który pokazuje kilka interesujących faktów w tym kontekście. Pierwszy jest taki, że wbrew stereotypom polska wieś jest coraz bardziej atrakcyjnym miejscem do życia. Od dwutysięcznego roku liczba osób, które przenosi się z miast na wieś, rośnie. Co jest równie ciekawe, w tym samym czasie liczba osób, które na wsi żyje wyłącznie z rolnictwa, maleje. Dzisiaj jest to poniżej dziesięć procent. Wyobrażacie sobie? Tylko poniżej dziesięć procent aktywnych zawodowo mieszkańców wsi pracuje w rolnictwie. czterdzieści procent pracuje w pracy najemnej, a trzydzieści procent pobiera zasiłki, renty, emerytury. Oczywiście duża grupa osób to również emigranci zarobkowi. To pokazuje, że dzisiaj na polskiej wsi rośnie zupełnie nowy model życia, model, który nie jest związany z rolnictwem, ale z tym, że po prostu na wsi żyje się spokojniej, ma się dostęp do przyrody, także do ekologicznej żywności i dlatego ludzie wybierają, wybierają to miejsce do życia. Czasem również to jest związane z tym, że po prostu te wsie są niedaleko dużych metropolii. Ale to nie rolnictwo, tylko praca w innych sektorach gospodarki jest dla tych ludzi podstawowym źródłem utrzymania. Co jeszcze istotniejsze, ten związek wsi z rolnictwem za dziesięć lat będzie jeszcze mniejszy. Jak mówi profesor Jerzy Wilkin w rozmowie z Michałem Sutowskim, rolnicy niedługo przejdą test przetrwania, bo warunki dla producentów rolnych będą coraz trudniejsze. Dlaczego? Po pierwsze dlatego, że w nowej perspektywie europejskiej będzie mniej pieniędzy na rolnictwo. A już dziś sytuacja jest taka, że w Polsce jest milion trzysta tysięcy gospodarstw wiejskich, które pobierają środki europejskie, z czego połowa nie produkuje na rynek. To oznacza, że dla połowy tych gospodarstw te środki europejskie po prostu funkcjonują jako socjal, formalnie coś tam sieją, ale tak naprawdę to nie ma żadnej wartości rynkowej. No jeżeli zmniejszy się liczba tych pieniędzy europejskich, to ta połowa tych gospodarstw nie przetrwa na wolnym rynku. Po drugie, będzie postępowała liberalizacja i cała Europa będzie otwierała się na, coraz bardziej na produkty z Chin, Afryki czy Argentyny. No i to będzie również dużo poważniejsza konkurencja dla polskich producentów. Po trzecie, problemem polskiego rolnictwa jest duże rozdrobnienie ziemi. Przykład, na przykład w Małopolsce czterdzieści do pięćdziesięciu procent terenów leży odłogiem, dlatego że to są przede wszystkim małe działki, no i nikomu nie opłaca się inwestować w sprzęt, w nowe technologie, kiedy ma tylko jeden dwa hektary, bo to są po prostu zbyt małe gospodarstwa dla tego typu inwestycji. No i po czwarte wreszcie, polskie rolnictwo zabija asymetria między bardzo rozdrobnioną liczbą małych producentów a kilkoma monopolistami w, w obszarze skupu, przetworzenia czy sprzedaży. Dochodzi wtedy do, takiej, do takiego kuriozum jak te przysłowiowe kilkanaście groszy za kilogram jabłek, co jest dużo poniżej w ogóle rentowności dla sadowników. No ale taką cenę dyktuje monopolista produkujący na przykład soki jabłkowe. Precyzyjnie nazwał to profesor Piotr Nowak w rozmowie z Piotrem Kaszczyszynem opublikowanej na naszym portalu. Polski rolnik produkuje, inni zarabiają. Dlatego Kołodziejczak w jednej ze swoich spektakularnych tyrad telewizyjnych, kiedy ukradł show Magdalenie Ogórek i kilku politykom PiSu, zwrócił uwagę na przykład jednej z sieci handlowych.
Pan tego nie wie, że dzisiaj Biedronka, zamawiając bardzo dużą ilość towaru y, przez trzy dni i w jeden dzień mówi halt, stop, my dzisiaj nie bierzemy. I co wtedy się dzieje? Rynek jest zakorkowany. I wtedy gdzie ten polski rolnik ma sprzedać? Zbija cenę na sam dół.
Widać zatem wyraźnie, że lider AGROunii rozumie tą asymetrię, że rozdrobnieni przedsiębiorcy produkujący na przykład jabłka są na straconej pozycji wobec jednej dużej sieci handlowej, która dyktuje cenę. Jak zbierzemy te cztery wątki do kupy, to okaże się, że ta przyszłość polskich rolników rzeczywiście nie rysuje się w kolorowych barwach i rację ma profesor Wilkin, który w cytowanym wywiadzie stwierdził: liczba rolników w Polsce powinna się zmniejszyć o jedną trzecią w ciągu kolejnej perspektywy budżetowej, czyli w ciągu najbliższych siedmiu lat. AGROunia wyrasta zatem ze słusznego gniewu i ze słusznej diagnozy. Rzeczywiście przyszłość polskich rolników jest bardzo trudna i nawet jedna trzecia z nich może stracić pracę w perspektywie najbliższych dziesięciu lat. Natomiast za tą słuszną diagnozą nie idą e, propozycje, które e, mogłyby oznaczać realną zmianę i poprawę sytuacji polskich rolników. Przyjrzyjmy się teraz postulatom AGROunii. Po pierwsze, postulują oni, by pięćdziesiąt jeden procent towarów sprzedawanych w sklepach wielkopowierzchniowych było wyprodukowanych w Polsce. To jest regulacja, która jest bardzo trudna do przeprowadzenia w polskich realiach. Pamiętamy, że na początku tej kadencji PiSu PiS chciał wprowadzić dodatkowy podatek dla sklepów wielkopowierzchniowych, no i okazało się, że na, na gruncie wspólnego prawa europejskiego no bardzo trudno jest wprowadzić taką protekcjonalistyczną politykę i myślę, że podobnie będzie, jeśli chodzi o wprowadzenie tej regulacji, by pięćdziesiąt jeden procent produktów było polskiego pochodzenia. Co ciekawe, ten postulat AGROunii próbuje przejąć minister Ardanowski, którego Kołodziejczak bardzo mocno krytykuje. Na spotkaniu z Krajowym Związkiem Spółdzielni Mleczarskich kilka tygodni temu zapowiedział, że chce wprowadzić przepisy, które będą nakazywały sprzedaż co najmniej pięćdziesiąt procent towaru polskiego przez sklepy Tak, aby stopniowo obniżać ilość zagranicznego towaru na półkach sklepowych. Czas pokaże, czy i tym razem skończy się na zapowiedziach, czy taka regulacja zostanie wprowadzona. Moim zdaniem to jest mało prawdopodobne. I jeśli po raz kolejny okaże się, że Unia nie pozwala nam prowadzić polityki protekcjonalistycznej wobec polskiego rolnictwa, to mogą narastać wśród liderów AGROunii takie postawy antyeuropejskie. No, zalążek tego mieliśmy już na jednej z manifestacji, kiedy flaga Unii Europejskiej została wrzucona do beczki z kapustą kiszoną. Czyli może okazać się, że AGROunia będzie kolejną siłą pchającą Polskę w kierunku polexitu, no i to byłby argument za tym, że będzie raczej jest im bliżej do narodowców niż do ruchów miejskich. Po drugie, AGROunia domaga się tego, żeby produkty rolno-spożywcze były etykietowane flagą kraju, z którego pochodzi dany produkt. Jak wiecie, temat patriotyzmu konsumenckiego jest nam w Klubie Jagiellońskim bardzo bliski. Kilka lat temu wypuściliśmy aplikację Pola, która pozwala za pomocą kodu kreskowego poznać kraj, w którym wyprodukowany został dany produkt, a także wpływ producenta na polską gospodarkę. Więc wydawałoby się, że powinniśmy tylko przyklasnąć temu postulatowi AGROunii. Pojawia się tylko jedna wątpliwość. Od pierwszego stycznia dwa tysiące siedemnastego roku weszła w życie ustawa o jakości handlowej artykułów rolno-spożywczych, która wprowadza możliwość stosowania oznakowania produkt polski. A zatem rząd PiSu wprowadził bardzo podobną regulację i jakoś nie poprawiła ona drastycznie sytuacji polskich producentów. Dlaczego dodanie dodatkowych flag z innych krajów miałoby tę sytuację zmienić? Po trzecie, AGROunia domaga się reformy izb rolniczych, czyli samorządu, który skupia rolników. Zwłaszcza chodzi o to, żeby wyjąć izby spod kurateli Ministerstwa Rolnictwa. Tylko znowu, to tutaj nie leży główny problem polskiego rozdrobnionego producenta i to nie samorząd może być sposobem na jego rozwiązanie, ale powoływanie spółdzielni przetwórców. Znowu można powołać się na profesora Wilkina, który podaje przykład branży mleczarskiej, która właśnie poszła taką drogą. Firmy takie jak Mlekowita czy Piątnica, to one skupiły rozdrobnionych producentów mleka, wymuszając jednocześnie poprawę standardów u każdego z nich. To w ten sposób najsłabszy niegdyś rejon rolniczy w Polsce, czyli Podlasie, stał się prawdziwym zagłębiem mleczarskim. To nie izby rolnicze, ale spółdzielnie, które łączą rozdrobnionych producentów, to one są nadzieją dla polskiego rolnictwa. AGROunia wyrasta zatem ze słusznego gniewu społecznego, z dobrej diagnozy, no ale ma problemy z propozycjami, które są adekwatne do obecnej sytuacji. A nad wszystkim unosi się taki duch sentymentu do P R L u, yy, okresu, który przede wszystkim pamiętają rodzice obecnych liderów AGROunii, kiedy podział był mniej więcej taki, że rolnicy po reformie rolnej mieli swój skrawek ziemi, mieli swoje zwierzęta, yy, zajmowali się produkcją, a to P G R miał odpowiedzialność za skup, a potem sprzedaż yy, tych produktów. No i ten podział sprawiał, że można było skupić się tylko na produkcji, a wtedy, kiedy ceny skupu były za niskie, można było protestować i wymuszać na państwie podniesienie tej kwoty. Dzisiaj ta sytuacja się zmieniła, nie ma już P G R-ów, ich miejsce zajęli globalni gracze, albo producenci, albo sieci handlowe. No i AGROunia jest w takim potrzasku, ponieważ chciałaby na państwie wymusić tą interwencję w tą stronę, żeby ta, ten skup produktów nie był zbyt niski, tak jak te kilkanaście groszy za jabłka. No a z drugiej strony wie, że już powrotu do tamtego modelu P R L-owskiego nie ma. Zresztą posłuchajcie ostatniego już, ostatniej już wypowiedzi Kołodziejczaka w tym temacie.
Mając na myśli wprowadzenie odpowiednich regulacji, wcale nie mamy na myśli uderzania w wolny rynek, który powinien w Polsce królować. Ale my chcemy, żeby tutaj nikt nikogo nie wykorzystywał. I to mają zrobić rządzący politycy. Przecież oni nam to obiecywali.
W tej wypowiedzi widać cały dramat AGROunii. Z jednej strony rozumieją, że już P R L-u nie ma, że teraz rządzi rynek, ale z drugiej strony domagają się od państwa poprzez regulację tego, żeby wymuszał na prywatnych producentach skup produktów po wyższej cenie, po sprawiedliwej cenie. Tylko nie bardzo wiadomo, jak to miałoby się odbyć w rzeczywistości globalnego kapitalizmu. Mieszkańcy pasa rdzy w Stanach Zjednoczonych, czyli okolic Detroit, gdzie upadł przemysł metalurgiczny i samochodowy, a oni potem głosowali na Trumpa. Organizatorzy ruchu żółtych kamizelek we Francji. Zwolennicy Brexitu w Wielkiej Brytanii, czyli mieszkańcy przede wszystkim prowincji. No i wreszcie AGROunia. To są wszystko przejawy tego samego buntu. Buntu przeciwko globalizacji, która coraz więcej daje tym globalnym koncernom, a tych te słabszych, małych producentów coraz bardziej spycha na margines. Widać to także na polskiej wsi. I dlatego wtedy ci słabsi jednoczą się, chcą, żeby ich gniew, ich ból był słyszany, organizują manifestacje, palą opony, przede wszystkim w stolicach swoich państw, po to, żeby państwo stawiło się za nimi i żeby pomogło im w tej sytuacji. Problem polega tylko na tym, że to państwo coraz mniej może. I to widać również w Polsce, że te postulaty AGROunii stoją chyba poza wpływem i poza możliwościami polskiego państwa. Jaki jest efekt? Efekt jest taki, że AGROunia pewnie osiągnie swój cel polityczny, odwoła jednego czy innego ministra rolnictwa, być może będzie miała wpływ na kształt parlamentu w przyszłej kadencji, ale to są cele polityczne, za nimi nie idą te cele strukturalne, czyli poprawa strukturalna sytuacji na polskiej wsi. Bo żeby ją osiągnąć, należałoby wywrócić stolik i zmienić w ogóle mechanizmy współczesnego kapitalizmu, a na to Michał Kołodziejczak, pomimo całej swojej charyzmy i tych dziesięciu tysięcy osób, które zgromadził na wsi w całej Polsce, jest chyba po prostu za słaby. Tyle na dziś. Zachęcam do komentowania, a jeżeli ktoś z Was jeszcze nie widział ostatniego odcinka, który sprawił nam z Pawłem bardzo dużo radości, to zachęcam do oglądania. Możecie go znaleźć tutaj.